Cześć, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku ze zdrapkami. Tutaj przygotowałam miks takich kolorowych zdrapek za 60 zł. Mam 4 za 5, tutaj druga pensja, gruby portfel, owocowa eksplozja i superlinie. No i za 10 jest Paradiso, kopalnia rubinów, Money Maker i bonus 2 bank. Będę go męczyć do skutku. A zaczynam sobie <clears throat> od zdrapki druga pensja z numerem 16, która premiera u mnie wypadła fatalnie, można powiedzieć. Piątka odzyskana z 50. No ale 6, 14, 35 i 23. Numer 16 zdrapki. A, pięknie pojechałam. 26. 1, 25. Tu tych zdrapek za piątkę to jest tak skromnie, więc no coś tam trzeba wybrać. Akurat tą mi pani podała, ale niestety zdrapka nadal uparta. No to gruby portfel, druga ze zdrapek z numerem drugim za 5 zł. A tutaj premiera poszła super. 11, 17, 29 i 32. No, a ja mam 12, 6, 35, 28, 4. Ciekawe, ta zdrapka będzie teraz odbierać. 31, 16, 22 i 34. Dobra, nie ma nic. No to owocowa, numer 17. Borówka cytryna. Tutaj jeszcze. Awokado i ananas. Tutaj i tu. Truskawka i gruszka. Truskawka, gruszka, dobra, tyle. Figa i kiwi. Figa tutaj, tu jeszcze kiwi. I tutaj kiwi. Teraz wiśnie i pomarańcza.
Tu pomarańczka, pomarańczka i wiśnie i pomarańcza. A dalej mam jabłko i brzoskwinie. I brzoskwinia daje linię. Fajnie. Tak, tak jest linia. Tu mam jeszcze banan i melon. Melon, banan, melon, banan. Tu, tu. Jedna linia i tutaj 5 zł. C i C to się zgadza. No to teraz sobie zrobię tutaj bonus Wabank numer 15. No i tutaj różne 16, 6, 15 i 2, 14, no spadło 15, 9, 6 i 4, 9 było u góry, tutaj 3 i 1, 7, 23, 4, 5, 32, 28, tutaj też różne, ja cię kręcę, 18, 29, 17, 12, no i ostatnia, niestety, dziś też zdrapka przegrana. Kolejna tutaj sztuka to Money Maker z numerem 4. I wygrywające to 54, 17, 35, 13 i 37. Ja mam 12. 59, 38, 32 oraz 18, 46, 23, 11, 27 i 57, 14, 28, 39, 26 i 22, 29, 53, 41, 31 i 44. Dokładnie, nie ma nic. Super linie. Zdrapka z numerem pierwszym. No to mi się trafiła. Krab i dzwon. Tutaj krab oraz dzwon. Tyle. Gwiazda i moneta. Moneta.
Okulary i czapka. A tutaj jeszcze dzwony. Czemu ja ich nie zdrapałam? I tutaj dzwon, czapka. No dobra, to tyle. Balony i diament. Tu diament, balony, tęcza i serce. Tutaj księżyc i biedronka. Biedronka, księżyc, korona, arbuz. Tutaj był jeszcze diament, korona i arbuz. Nie widzę. Rower i wiatrak. Tu jest wiatrak. Tutaj, tutaj i tutaj. Słońce i łódź. Są tutaj. Słońce, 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 łódź. Cytryna i te kości. Cytryna, tu jeszcze był księżyc, kości. Ostatnie dwa to słoń i rolki. Słoń jest na dole, tutaj. No i to tyle. Dokładnie, nie ma nic. No to kopalnia rubinów z numerem 4 też. Jak Moneymaker. Rubin bądź skrzynia. A mam plik, dzwon, safe, korale. Jest rubin. Plik, księżyc, kończyna, klucz, świnka, korale, monety. Nie ma, portfel. Tutaj nic, worek i na końcu garniec. No to wracam do rubinu i tutaj skrywa się 10 zł. Nawet nie pamiętam kontrolnych, więc nie będę szukać. I ostatnia ze zdrapek z numerem 3, Paradiso. No i tutaj mewa i tęcza. Tęcza, tęcza. Tu widzę mewę. I to chyba tyle. Serce i ryba.
Nie ma tutaj od góry, więc na końcu ostatnim. Ok. Kostium i napój. Tutaj. Tu jeszcze kostium. I tutaj napój. Torba i palma. Palma. Tutaj torba. Żółw i arbuz. Arbuz. No i to wszystko. Bluzka flaming. Tutaj. Bluzka flaming. I na końcu nie ma nic. Teraz rozgwiazda i kostka. Tutaj, tu. Kostka, kostka, rozgwiazda. Termometr i motyl. To są tutaj. Termometr, motyl i motyl. Kolejne dwa, słońce i nuta. Tu jeszcze była rozgwiazda. Nuta, słońce. Ostatnie dwa to krab i parasol. Krab jest tutaj. O, jest jeszcze dyszka dołożona. Krab, parasol. Czyli powinno być BB. Dokładnie. Więc na 60 zł ja mam tutaj odzyskane 10, 25. Słabo. Słabiutko, ale tak ostatnio się dzieje. Ale super, że chociaż cokolwiek tutaj wpadło, nie ma odcinka na zero. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!